Śląsko-Morawskiego. Wracam troszkę. A tymczasem... Cześć, dzień dobry. Jestem w Beskidzie Śląsko-Morawskim, czyli jak zawsze. Wybieramy się dzisiaj na grzbiet graniczny, czyli grzbiet główny Beskidu Śląsko-Morawskiego, czyli kontynuujemy tą wędrówkę z poprzedniej wycieczki, a celem naszym jest Wielki Połom, ponieważ jesteśmy na wschodnim krańcu Beskidu Śląsko-Morawskiego w paśmie Połomów. Wielki Połom jest najwyższym szczytem tego pasma. Dzisiejszą wycieczkę rozpoczynamy na parkingu w Dolnej Łomnej, wsi położonej w pobliżu Jabłonkowa, w dolinie potoku Lomna. Już po chwili mijamy areał kulturalny Macierzy Śląskiej. To organizacja, która powstała w czasach, kiedy tereny te należały do państwa Habsburgów. Miała na celu budzenie świadomości narodowej Czechów i była jednym z elementów układanki zmierzającej do powstania Czechosłowacji. Współcześnie ma na celu pielęgnowanie kultury ludowej czeskiego Śląska. Główną siedzibę ma w Opawie, a tu, na dwóch scenach, organizowane są imprezy kulturalne. W dole Dolina Łomny. My jesteśmy na grzbiecie okalającym tą dolinę od południa. Natomiast tutaj widzimy szczyty, grzbiet okalający dolinę od północy. Tam za tymi szczytami kryje się Kozubowa. Początek szlaku wiedzie asfaltem, dosyć długo zresztą, a im dalej, tym bardziej stromo. Najbardziej stroma jest końcówka wiodąca już do ostatniego osiedla wysoko na wzgórzu. Ja właśnie mam jeszcze kawalątek do tego miejsca, a potem wchodzimy w las i będzie już zdecydowanie łagodniej, przynajmniej przez większą część naszego szlaku. Tak, wszystko powiedziałem, ale nie powiedziałem, którędy idziemy. Wyszliśmy z Dolnej Łomny, czyli ze wsi na początku Doliny Łomnej i pójdziemy dzisiaj niebieskim szlakiem, w zasadzie idziemy już niebieskim szlakiem na grzbiet Połomów. Ta początkowa część trasy, mimo że wiedzie asfaltem, naprawdę jest przyjemna, ponieważ mamy tutaj dużo widoków na okolice Doliny Łomnej, czyli na te grzbiety okalające dolinę.
Przed nami szczyt Uskalki, na który za chwilę będziemy się wspinać, a po lewej już w głównym grzbiecie Skalka, na której, przynajmniej pod którą byliśmy ostatnio, w schronisku Skalka. I koniec asfaltu. Wchodzimy do lasu. Szlak prowadzi bocznym grzbietem odchodzącym od pasma Połomu. Po lewej mamy rozświetloną dolinę, w której zimą jeżdżą narciarze, a po prawej taki ciemny las. Szlak opuścił wygodną drogę i weszliśmy na ścieżkę trawersujące, trawersującą ten boczny grzbiet Uskałki. No i pokazuje nam się Wielki Połom właśnie. Jak widzimy, Połom jest pozbawiony w dużej części drzew na, na grzbiecie po Wielkiej Wichurze, a tu po prawej mamy otoczenie Doliny Łomnej. Mamy na trasie taką ławeczkę z panoramą Wielkiego Połomu. Chociaż ta panorama jest ograniczona, bo wyrosły tutaj przed nami takie dwa dosyć młode buczki.
Pod nogami mamy trochę większych i mniejszych kamieni. Cały ten, to, całe to wzgórze jest, jest to pełne takich mniejszych, większych głazów. Ono się zresztą nazywa Uskałki. Mówimy o tym wzgórzu, którym, które trawersujemy. Zresztą jak zobaczycie, na Wielkim Połomie tych skałek będzie jeszcze więcej. Jesteśmy u progu lata i jest naprawdę ciepło dzisiaj, ale w koronach drzew widzę, że wiatr buszuje, więc na grzbiecie chyba za ciepło nie będzie. Chyba trochę nas tutaj ochłodzi ten wiaterek. Jesteśmy przy górnej stacji wyciągu narciarskiego. Tutaj domek ratowników. Jeśli popatrzymy ponad stokiem narciarskim, to widzimy na pewno dobrze was znan- Wam znane pasmo Stożka. Stożek to ten ze ściętym lewym bokiem. Na lewo od niego Cieślar, a na prawo grzbiet biegnący do Kiczory. A ponad tym grzbietem widać Skrzyczne. Skrzyczne, Malinowską Skałę. Tu nam się prezentuje trzyszcz leśny. Takie krótkie uzupełnienie kalendarzowe. Mamy dzisiaj czwartek, Boże Ciało. W Polsce oczywiście dzień wolny, Ale Czesi pracują, więc na szlakach bardzo mało osób, chociaż już jesteśmy prawie na wakacjach. Ale ponieważ dzisiaj czwartek, to, to dosyć trudno znaleźć czynne schronisko w Czechach. Czesi z reguły tylko otwierają na weekendy schroniska. No ale tutaj myślę, że uda nam się znaleźć schronisko, które będzie nawet w czwartek czynne. I jeszcze nasz Wielki Połom w całej okazałości. Na prawo widać Łysą Górę, a tutaj pasmo Ropicy. Docieramy do grzbietu głównego, który kawałek dalej stanie się grzbietem granicznym. No i pojawiają się nam szczyty Słowacji. Ten fragment grzbietu pasma Połomów pokazywałem już na ostatnim filmie, ale tylko fragmencik. Za chwilę zajdziemy dalej. Na końcu drogi pojawia nam się kamienna chata, czyli schronisko. No właśnie to schronisko, które w czwartki jest również otwarte, ale już od poniedziałku do środy nie. Minąłem schronisko, ale to tylko tymczasowo. Wrócę jeszcze do niego. Jak na razie wybieram się na szczyt Wielkiego Połomu, a po zdobyciu szczytu wracamy na posiłek do schroniska. Pierwsza część szlaku na szczyt Wielkiego Połomu jest taka w zasadzie połoga, ale później będziemy nadrabiać wysokość. Dzisiaj jest wyjątkowo sucho. Normalnie to w tym miejscu jest dużo błota. Trzeba obchodzić lasem ten fragment. Ale jak widać, chyba dawno nie padało, a w każdym razie nie na tyle dużo, żeby, żeby ta woda się ostała. Wchodzimy w obszar wiatrołomów. Szkodniki i aura zrobiły tutaj swoje.
Dotarłem do granicy czesko-słowackiej. Od tego momentu grzbiet robi się grzbietem granicznym. Do szczytu Wielkiego Połomu już nie jest daleko, ale jest stromo i z licznymi przeszkodami. Zobaczycie sami. No, tę tabliczkę doskonale znamy. Wstęp na własną odpowiedzialność. No, takie wyschnięte drzewa łatwo padają ofiarą wiatrów. A tymczasem w tej pięknej pogodzie pojawiły się takie dosyć groźne chmury. Nie wiem dlaczego, ale zawsze kiedy idę z kamiennej chaty na Wielki Połom, to wydaje mi się, że ta droga nie ma końca. Ciągle mi się wydaje, że to już powinno być, a, a ciągle jeszcze się ten grzbiecik ciągnie i ciągnie i ciągnie. Dopiero kiedy stok stanie przed nami dęba, to wtedy będzie wiadomo, że to już jest rzeczywiście kopuła szczytowa Wielkiego Połomu. No ale jeszcze kawałek mam. No dobrze, już mamy tę stromiznę. Tak wygląda końcówka podejścia na Wielki Połom.
Na koniec jeszcze taki fragmencik połogiego grzbietu i już będziemy. Tu zawsze była książka wejść, ale zrobili z tego śmietnik, więc niestety nie ma. Ta chmura właśnie nadchodzi nade mnie. Robi się coraz większy wiatr, więc muszę niestety się stąd ewakuować i to szybko. Okazało się, że to tylko taki zagon chmur tutaj zahaczył o nas, postraszył, powiał i poleciał dalej. No poszły te chmury na zachód, na wschód, przepraszam, na Beskid Śląski. Pozdrawiam wszystkich, którzy teraz są na Stożku. Schronisko w tym miejscu wybudowało Stowarzyszenie Czeskich Turystów w tysiąc dziewięćset dwudziestym czwartym roku. Schronisko miało takie powodzenie, że kilka lat później już wybudowano tuż obok schroniska hotel. W tysiąc dziewięćset trzydziestym ósmym roku tereny te zajęło Wojsko Polskie, ale zanim, te tere-, zanim schronisko zostało zajęte, ówczesny dzierżawca zdążył je zdewastować totalnie, wyniósł wszystkie meble, zdewastował wszy-, całe instalacje, wyrwał nawet klamki z drzwi. Przez bardzo krótki czas, e, funkcjonowało tutaj schronisko P T T, później oczywiście przyszli Niemcy, w czterdziestym piątym roku wrócili Czesi. W maju tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego roku jedna z pracownic tak zapamiętale zabrała się za prasowanie, że schronisko spłonęło. Na jego fundamentach wybudowano tutaj kolejne schronisko zwane Cietrzew, ale ono nie funkcjonowało długo, zostało w dwa tysiące dziewiątym roku bodajże rozebrane. Natomiast dzisiejsze schronisko Kamienna Chata to nic innego jak ów dawny hotel z tysiąc dziewięćset dwudziestego dziewiątego roku. Wracam do Dolnej Łomnej tę samą trasą, albo prawie tę samą. Postaram się ją zmienić w pewnym momencie, ale na razie do zobaczenia. Szedłem teraz z niebieskiego szlaku, który dalej trawersuje szczyt Uskałki, a teraz jadę drogą, idę drogą dojazdową na dno doliny, do wyciągu. Jestem pod wyciągiem. O, przechodzę przez trasę nartostrady, trasy narciarskiej. No, tam widać dolną stację kolejki. To druga trasa narciarska. A przed nami taka droga dnem doliny. No właśnie, wypożyczalnia, schemat tras narciarskich i tam trasy narciarskie. Zostało mi jeszcze około dwóch kilometrów drogą dojazdową do, do wyciągów i to koniec naszej następnej wycieczki w pasmo Połomów. Zapraszam na kolejne. Do zobaczenia, cześć. Będąc w Dolnej Łomnej, warto zajrzeć do Muzeum Etnograficznego urządzonego w starej chacie. Opłata co łaska. Zamiast opłaty można tu po prostu kupić miód od lokalnych pszczelarzy albo aromatyczną nalewkę. Tuż obok stoi jedna z ostatnich polskich szkół na czeskim Śląsku. Jej dni są jednak policzone, bo coraz mniej jest rodziców decydujących się na wysyłanie tu swoich pociech.